Na Malcie nie brakuje pięknych plaż. Niektóre z nich, położone w okolicy zwanej Ghajn Tuffieha, wyróżniają się jednak niezwykłą urodą i często, moim zdaniem jak najbardziej słusznie, nazywane są najpiękniejszymi plażami na całej wyspie. Pierwszą plażą od północy jest Golden Bay. To piaszczysta, szeroka plaża położona blisko parkingu i przystanku autobusowego. Jest łatwo dostępna i ma dobrą infrastrukturę. W pobliżu znajdują się bary i restauracje, można też wynająć tu leżaki i parasole. Najlepsze jednak dopiero przed nami. Z Golden Bay ścieżką przez wzgórze dojdziemy do punktu widokowego na plażę Ghajn Tuffieha, moim zdaniem najpiękniejszą ze wszystkich plaż na tym odcinku wybrzeża. Po drodze miniemy huśtawkę, aż proszącą się o instagramowe zdjęcie. Aby dotrzeć do plaży, musimy zejść po schodach liczących około dwieście stopni. Wysiłek wynagrodzi nam wspaniały widok na zatokę i pobliski cypel. Okolica, mimo przybywających tu tłumów turystów, wciąż jest dość dzika i mało skomercjalizowana. Przy plaży znajduje się tylko jeden bar, a w pobliżu raczej ciężko o sklepy. Warto więc zabrać ze sobą coś do jedzenia i picia. Ghajn Tuffieha jako jedna z kilku plaży na Malcie może poszczycić się międzynarodowym certyfikatem błękitnej flagi. Przyznaje się go najczystszym plażom spełniającym rygorystyczne standardy Międzynarodowej Fundacji na Rzecz Edukacji Ekologicznej.
Okolica to nie tylko raj dla plażowiczów, to również świetne miejsce na piesze wędrówki. Można sobie tutaj zrobić bardzo fajny trekking do różnych znakomitych punktów widokowych położonych na wzgórzach. Są stąd świetne widoki na plażę i całą okolicę, która jest bardzo urokliwa.
Niedługi spacer pod górę zaprowadzi nas na cypel Ras il Araba, będący świetnym punktem widokowym.
Zobaczymy stąd miejsce, skąd przyszliśmy, czyli plażę Ghajn Tuffieha. Po prawej stronie widać zaś charakterystyczne strome zbocza Clay Cliffs, czyli glinianych klifów oraz kolorową zatokę Qarraba Bay. Na leżącej w dole plaży nie ma tłumów i nic w tym dziwnego, bo dostać się tam wcale nie jest łatwo, a schodzenie po klifach w japonkach może nie być najlepszym pomysłem. Skalisty cypel można obejść, lepiej jednak uważać, bo ścieżka prowadzi przez stromy teren, często po niestabilnym podłożu. Po drodze miniemy sporo interesujących formacji skalnych stworzonych przez osuwanie się wapiennych skał. Ścieżek wzdłuż klifów w okolicy jest mnóstwo i można nimi pójść dalej na południe, na przykład na kolejną piękną plażę przy zatoce Ġnejna Bay, czy też do wieży obserwacyjnej Lippija. Możliwości jest mnóstwo i tylko od Was zależy, którą wybierzecie. Ghajn Tuffieha jest idealnym miejscem dla osób szukających piękna natury, czystych plaż i spektakularnych widoków. To miejsce, którym można się zachwycić i które na długo zapadnie Wam w pamięć.